Kwalifikacje, ponieważ nikt się nie kwapi ostatnio do jeżdżenia kwalifikacji, to sobie pojechałem na spokojnie, jak tradycyjnie przymierzałem się do czasu i dopiero wykręcony na sam koniec czwarte, no bo mówię, nikt nie, nie jechał, także czwarte. No i plan na wyścig był taki, żeby utrzymać tą czwartą pozycję i w założeniu, że będę silniejszy od kilku osób, a słabszy od tych, którzy notorycznie tutaj wygrywają. No teraz jeszcze przyszedł W. Lukas i ktoś tam jeszcze z naszej zaprzyjaźnionej ligi. Patryk startował, z boksów miał, także wiedziałem, że gdzieś tam kiedyś mnie dogoni, ale że tempo miał takie same jak ja, także myślałem, że jakoś się uda. No niestety popełniam błąd, nie wjeżdżam do pit stopu. Postanawiam jechać dalej na tej prawie zdezelowanej oponie. Konsekwencją tego było to, że na, w połowie okrążenia gdzieś złapałem kapcia, trzeba było się turlać. Dojechaliśmy do boksu, zmiana na medy i dwa stinty trzeba było przycisnąć, no ale te ciśnięcie to wcale nie wychodziło, tylko tak powoli się turlaliśmy, no ale udało się jakoś po niespodziankach, po prezentach utrzymać tą czwartą pozycję.
No więc tak, kwalifikacje dla mnie, no nastawiłem się ogólnie na to, na strategię w wyścigu. Nie chciałem jakichś tam super hotów lecieć, po prostu pojechałem najszybciej jak potrafiłem i na oponach medium, więc to trochę wolniej było. Normalnie to bym obstawiam na softach, to by było z pół sekundy szybciej, ale to i tak było spokojnie, drugie miejsce, więc i tak jestem zadowolony. Myślałem, że Łukaszek mnie wyprzedzi bez problemu, ale jednak trochę stracił. No i Brian, no to poza zasięgiem, no taka prawda. Potem wyścig, no to start, no to poszedł po mojej myśli całkowicie. Brian został po zewnętrznej i nie miał szans się obronić, jeszcze trochę za szeroko wyjechał i to już go dobiło kompletnie. No i się przebiłem na to pierwsze miejsce i tak właściwie jechałem od startu do mety. Odjeżdżałem już od, na samym początku od Briana i Lukasa, potem jeszcze chyba, nie wiem, Brian tam zrobił jakiś błąd albo bardzo wcześnie miał pit stopy, nie wiem dokładnie co tam się stało, ale bardzo szybko potem miał dwadzieścia sekund straty czy coś takiego. No i jechałem swoje. Strategia, najpierw myślałem nad medium, hard, medium, w końcu się zdecydowałem medium, medium, hard. No i to, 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 to chyba nie było złe. Na koniec tych hardów to mi zostało naprawdę niewiele, tam przód to chyba dwadzieścia procent, więc to naprawdę dobrze, że Łukaszek nie miał tempa pod koniec na tyle dobrego, żeby mnie dogonić. Poza tym jeszcze pod koniec też miałem problem z Chrisem, który Wyjechał z pitu obok mnie, jechał bardzo podobnym tempem, najpierw jechał za mną, potem mnie wyprzedził, potem on zaczął tracić, to ja go musiałem wyprzedzić z powrotem. No i to, na tym to straciłem pięć sekund, dziesięć, coś takiego, ale ogólnie i tak jestem bardzo zadowolony, nie spodziewałem się takiego wyniku, więc jest super.